Tym razem przygotujemy pyszną zupę dyniową, która nas rozgrzeje od środka i zadba o naszą odporność dzięki cennym przyprawom takim jak kurkuma, imbir mielony i takim warzywom jak czosnek i cebula. Także będzie pysznie, aromatycznie, serdecznie polecam i zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszej zupy będziemy potrzebować wywaru, w tym właśnie wywar warzywny, z tych warzyw, które mamy tutaj ugotowane, ale na samym początku musimy właśnie podsmażyć na maśle klarowanym czosnek i cebulę. Jak ZupaDyniowa, to oczywiście nie może zabraknąć dyni. Piekłam ją w 180 stopniach przez godzinę, żeby nam się troszkę skarmelizowała i żeby była bardziej słodsza. Korzystając z okazji, aż nasze warzywa się karmelizują, chciałabym Wam powiedzieć kilka ciekawostek na temat naszej królowej, czyli na temat dyni. Dynia słynie z dużej zawartości witaminy A, która wpływa bardzo dobrze na nasz wzrok, dzięki czemu lepiej widzimy, oraz ma bardzo duże ilości beta-karotenu, który wpływa na naszą cerę, dzięki czemu jest bardziej świetlista i w te nasze szare, pochmurne dni jest naszym takim blaskiem. Do naszej zupy dyniowej nie może zabraknąć czegoś do pochrupania, także do naszej zupy wybrałam ziarenka z czarnuszką, które tutaj teraz przeprażę na naszej patelni, dzięki czemu nasza zupa będzie miała jeszcze bardziej wyrazisty smak. Tak przelaną zupę dyniową, krem dyniowy można posypać różnymi pestkami. Pojemniczka można przełożyć już przygotowane grzanki. W ten sposób można podać naszą zupę dyniową z grzankami. Jest to idealne połączenie do wzięcia do pracy, jak również oczywiście w mniejszej ilości w jakimś termosie dla dziecka do szkoły.